Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiaj zacznę od Księgi Przysłów. Synu mój, jeśli twoje serce będzie mądre, moje serce będzie się radowało, właśnie moje, i moje nerki będą się weselić, gdy twoje usta będą mówiły to, co jest prawe. Czytając Biblię, możemy dosyć szybko zauważyć, że Bóg chce, żebyśmy byli mądrzy. No i nie jest to w sumie dosyć zaskakujące, no bo myślę, że każdy dobry ojciec, każdy w ogóle dobry rodzic chce, żeby jego dziecko było mądre. Kiedy Bóg mi dzisiaj powiedział właśnie, o czym mam mówić i że to ma być o mądrości, to zaczęłam zadawać Bogu pytania, jaką definicję tutaj mądrości można zawrzeć w takim może największym skrócie. No bo wiadomo, że wiele rzeczy składa się na mądre zachowanie, ale myślę, że taką świetną definicją mądrości jest definicja, którą mamy w Mateusza 7. Każdego więc, kto słucha tych moich słów i wypełnia je, przyrównam do człowieka mądrego, który zbudował swój dom na skale. Najmądrzejsze, co możemy zrobić, to słuchać kogoś najmądrzejszego na świecie. Bóg jest wszechwiedzący i wszechpotężny i kiedy pytamy Go o różne rzeczy i stosujemy się do tego, to sami zaczynamy zachowywać się mądrze, sami stajemy się mądrymi. I takie porównanie, które pokazał mi Duch Święty, to że kiedy chcemy gdzieś dojść na jakieś miejsce, na jakieś spotkanie, powiedzmy bardzo ważne dla nas, i jesteśmy w mieście, którego nie znamy, albo w dzielnicy, której nie znamy i chcemy się tam dostać jak najszybciej i bez zbędnego błądzenia. I mamy w komórce nawigację, i mamy internet, i możemy łatwo i szybko sprawdzić, jak tam dojść, ale zamiast tego postanawiamy błądzić w kółko i szukać tak po prostu, licząc, że może jakimś cudem znajdziemy to miejsce. I koniec końców tracimy bardzo dużo czasu i może w końcu dochodzimy na to miejsce, natomiast jesteśmy spóźnieni, są tego konsekwencje. Jesteśmy niepotrzebnie też zdenerwowani, zestresowani. I kiedy my słuchamy Boga, kiedy my codziennie pytamy Go o kolejne instrukcje, kiedy stosujemy się do Jego słowa, czytamy Biblię i chcemy ją tak zrozumieć dogłębnie, nie tylko tak pobieżnie, ale naprawdę się w to wczytujemy, naprawdę chcemy zrozumieć to, co Bóg chce nam przekazać poprzez Słowo Boże, to jest właśnie ten moment, kiedy wyciągamy nawigację i zaczynamy poruszać się szybko w kierunku konkretnego celu. Nie stracimy tyle czasu, nie spóźnimy się i nie będziemy też niepotrzebnie się stresować. Natomiast jeżeli postanawiamy z tego nie korzystać, jeżeli nie czytamy codziennie Biblii, jeżeli nie spędzamy czasu z Bogiem, nie słuchamy tego, co On ma nam do powiedzenia, to właśnie tak jakbyśmy tej nawigacji nie wyciągali i na siłę próbowali znaleźć sami drogę, kiedy wcale jej nie znamy. I czasami może nam się wydawać, że tą drogę znamy, ale tylko Bóg tak naprawdę wie wszystko i tylko Bóg jest w stanie nas dobrze pokierować. Bo nawet jeżeli znamy drogę, to możemy nie zdawać sobie sprawy o pewnych utrudnieniach na drodze, o jakichś zamknięciach na przykład pewnych dróg, robotach drogowych itd., itd. Możemy nie wiedzieć, że ta droga wcale, wcale nie jest taka dobra. Myśleliśmy, że jest ok, bo tak się nam wydawało, ale nie znaliśmy wszystkiego, nie przewidzieliśmy pełnej przyszłości, no bo nie jesteśmy w stanie jej przewidzieć. Natomiast Bóg jest w stanie przewidzieć wszystko, Bóg wie po prostu wszystko i jest w stanie nas idealnie nawigować. Duch Święty mocno podpowiada mi tutaj, że taką ważną wiadomością dla, myślę, że każdej osoby, która po prostu to ogląda, jest, żeby nie wychodzić z domu bez Słowa Bożego, żeby nie zaczynać po prostu dnia bez dowiedzenia się, co Bóg ma nam do powiedzenia. I nawet jeśli dzisiaj nie wychodzisz z domu, nawet jeśli masz, powiedzmy, leniwy dzień w domu i nie zamierzasz robić nic specjalnego, to i tak warto się dowiedzieć tego, co Bóg ma Ci dzisiaj do przekazania i dowiedzieć się jakichś wskazówek i jakiejś nawigacji na dzisiaj. Bóg mnie tego uczył już od jakiegoś czasu i teraz jest to najważniejsza rzecz, którą robię rano. Pierwsze, co robię po przebudzeniu, to sprawdzam, co Bóg ma mi dzisiaj do przekazania, przed czym mnie ostrzega, jakie rady mi dzisiaj daje. Bo widzę dzięki temu, że mój dzień wygląda wtedy zupełnie inaczej. Rzeczywiście jestem w stanie uniknąć pewnych rzeczy, rzeczywiście jestem w stanie się lepiej przygotować na ten dzień, wiem, jakie mam mieć nastawienie, wiem, na co zwracać uwagę. Jest to naprawdę niesamowicie pomocne i nie wyobrażam sobie aktualnie, żeby właśnie wyjść z domu, żeby pójść do pracy, żeby robić cokolwiek tak naprawdę, nie sprawdzając wcześniej rano, co Bóg ma mi dzisiaj do przekazania, jakie instrukcje mi dzisiaj daje. I nie mówię tutaj aktualnie o takich większych instrukcjach odnośnie naszego życia, chociaż to oczywiście też warto sprawdzać z Bogiem. Chodzi tutaj mi, myślę, że tutaj Bóg, myślę, że w tym filmie Duch Święty chce zwrócić uwagę na takie po prostu zapytanie, co dzisiaj, Panie Boże, mi dajesz za radę? I to może być cokolwiek. Czasami Bóg właśnie może nam powiedzieć, żebyśmy dzisiaj się trochę bardziej spieszyli, bo może się okazać właśnie, że będziemy dłużej stać w korkach, bo pewne rzeczy będą się dzisiaj opóźniać, dlatego ważne jest, żebyśmy my dodatkowo tego nie opóźniali. A może Bóg chce nam powiedzieć, że dzisiejszy dzień będzie jakiś wyjątkowo dobry i że mamy oczekiwać jakiejś ciekawej niespodzianki. A może Bóg powie nam, że spotkamy dzisiaj kogoś, może jakiegoś dawnego znajomego i powie nam, żebyśmy właśnie spędzili z nim więcej czasu, żebyśmy może poszli razem na kawę, jeżeli spotkamy się gdzieś na mieście. I bez tej informacji może byśmy po prostu chwilę z nim zagadali i poszli dalej. A dzięki temu, że wiemy, że Bóg nam wskazał, że pogadaj więcej z tą osobą, zobacz co u niej, usiądź z nią na kawę, jeżeli będzie taka możliwość i posłuchamy tego, to może się okazać, że to spotkanie będzie miało naprawdę duże znaczenie i że gdybyśmy po prostu się tylko minęli, to stracilibyśmy coś bardzo ważnego.
Czasami to, żeby zachowywać się mądrze, wymaga jakiegoś przewidywania pewnych sytuacji w naszym życiu. No ale oczywiście my nie jesteśmy w stanie tak o sami sobie czegoś przewidzieć. Czasami nam się to udaje, ale czasami zupełnie nie. I taką naszą największą supermocą jest to, że mamy dostęp do Boga, który jest w stanie powiedzieć nam absolutnie wszystko. I wspaniałe jest też to, że On nas kocha i wszystkie Jego rady, wszystko, co nam daje, wszystkie Jego ostrzeżenia zawsze będą prosto z miłości, zawsze będą dla nas najlepsze. Dlatego bardzo mocno Cię zachęcam, żebyś, jeśli jeszcze tego nie robisz, żebyś jako taki codzienny nawyk, codzienną rutynę wprowadził właśnie czytanie Biblii, spędzenie czasu z Bogiem jako pierwszą czynność z rana, jako pierwszą czynność, którą wykonujesz, kiedy tylko się obudzisz. To jest właśnie jak założenie takiej zbroi na cały dzień. To jest najlepsze przygotowanie się na cały dzień. Najlepsze, co możesz zrobić, żeby przygotować się na to, co dzisiaj przyjdzie. Pytaj Boga, na co dzisiaj zwrócić uwagę, o czym dzisiaj pamiętać, czy są jakieś czynności, które należałoby zrobić albo których może dzisiaj należałoby unikać. Pytaj Boga o wszystko to, co przychodzi Ci do głowy, co podpowiada Ci Duch Święty i stosuj się do tego. To jest też bardzo ważna część tego wszystkiego, bo jeżeli tylko posłuchamy tego, a nie wykonamy, zapomnimy albo olejemy to, co Bóg do nas mówi, to w sumie to, że nam to powiedział, nie będzie przynosiło za wielkich owoców. Ale nawet jeśli Bóg Ci rano coś powiedział, a Ty tego nie posłuchałaś, nie posłuchałeś, to wykorzystaj to po prostu jako uczenie się na błędzie i następnym razem wykonaj to, co Bóg do Ciebie mówi, bo to jest zawsze na Twoją korzyść. Zawsze są z tego dobre owoce, zawsze są z tego profity dla nas, kiedy słuchamy Boga. Profity dla nas, ale oczywiście też dla innych ludzi. Skorzystaj każdego dnia z najlepszej nawigacji świata. Dziękuję Ci za dziś. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy to robią i bardzo dziękuję za wszystkie kawki. Życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem. Do zobaczenia.